Witajcie, witajcie. Dzisiaj od razu witam się z Wami z kojca. Są ze mną oczywiście szczeniaczki, które się na mnie już wpychają, jak tylko mogą tutaj. No, takie kochane małe. A dzisiaj mamy dla nich totalną rewolucję, ponieważ dostaną pierwszy raz mięsko. Będzie to oczywiście nie samo mięsko, mięsko, będzie to mięsko z mlekiem kozim, leciutko ciepłe, znaczy mleko podgrzewamy i wtedy zalewamy mięsko, żeby było leciutko ciepłe, żeby nie miały też takiego <laughs> szoku, że <laughs> dostają takie chłodne mięsko. Oczywiście nie trzymaliśmy go w lodówce, przez chwilę temu wyjęliśmy, żeby się trochę ogrzało, ale jednak dla nich to by mogło być troszeczkę zaskoczenie. No i dzisiaj będą pierwszy raz je jadły. Jak na pierwszy raz może to <laughs> wyglądać trochę drastycznie, dlatego że trzeba im jakby pokazać to jedzenie, więc trzeba im tak trochę mordki umoczyć. Będziemy próbować to robić. No i tyle. Już wiemy, że szczeniaczki ładnie przybierają i mega, mega jakby wszystko idzie dobrze. Jak słyszycie tutaj w tle pewnie nie tylko szczeniaczki, ale też pralkę, odkurzacz, więc są socjalizowane z takimi rzeczami typowo domowego użytku, żeby potem się nie bały i nie było z tym problemu. Więc to też jest dla nas mega, mega ważne. I tutaj pralka chodzi, też bierze ich rzeczy i różne inne rzeczy, więc są do tego totalnie, totalnie przyzwyczajone. Pierwsza noc w końcu minęła bezproblemowo. Nawet Nalusia tutaj przybiegała i też je karmiła, bo się baliśmy trochę, że się przyzwyczaiła, że na dole są szczeniaczki, to nie będzie chciała przychodzić. Normalnie przychodziła, wszystko było w porządku, nie piszczały, wręcz biegała do góry i latała. No, a teraz przechodzimy do najważniejszej rzeczy. Pokażę Wam, jak jest przygotowane to mięsko. Oczywiście to nie są żadne góry, tylko dokładnie łyżeczka mięska. No i będziemy też zalewać właśnie tym mlekiem. No a potem pokażemy Wam, jak one będą jadły i czy w ogóle będą jadły, bo początki są ciężkie. Teraz już mogę z doświadczenia powiedzieć, że to jest tak samo <laughs> jak z dziećmi. Niczym to się nie różni. Początki zawsze w jedzeniu są ciężkie. Więc tak to tytułem wstępu, a teraz zabieramy się za karmienie i przygotowywanie. Najpierw przygotowanie, a potem karmienie. Więc lecimy przygotować i podgrzać wszystko. Więc widzimy się za chwilę.
Jedzonko już przyniosłam. Tutaj stoi. Ale jest jeszcze jedna ważna sprawa. Musimy wyrzucić z kojca Nalę, bo Nala by oczywiście wszystkie miseczki od razu posprzątała i by nic nie było. Więc mamy gotowe i teraz będę ustawić. Tutaj muszę wszystko, żeby było ok. No i bierzemy się za jedzenie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak widzieliście przed chwilą, mięsko było mielone, dolałam ciepłego mleczka i taka papka trochę powstała i to będą jadły właśnie szczeniaczki za pierwszym razem. Chyba weźmiemy i zaczniemy od <laughs> największego głodomorka, czyli naszego chłopaka. <laughs> Tutaj, zobaczcie. Zawsze to samo pierwszy raz. No. O, o. A tutaj <laughs> widzę, że żółto, niektórzy jak mówią zielona, sama się zabiera za to. No a nasza czerwona pierdołka wlazła w to mięso, no bo jakby inaczej. No. Tu masz, ej. Nic do chodzenia. O, widzicie? Dziewczyny ogarnęły, a chłopak odwrotnie. Tu masz. Tu jest. W środku. Nie gryziemy brzegu. O, już nie ma problemu. Nikt. Wszyscy wszystko jedzą. Super im idzie. Trochę się nam rozjechały, ale jest okej.
Ej, dziewczyno, tu masz. Tu jest. Ej, kochana, tutaj masz swoją miseczkę. Swoją miseczkę masz. Ty, kochaneczki mój. Tutaj też masz jeszcze. Chodź. Tutaj też jeszcze jest.
Jak widzicie, w miseczkach zostało bardzo, bardzo mało. Pięknie sobie poradziły jak na pierwszy raz. A teraz muszę kogoś wpuścić. Zobaczcie, nie wiem, czy widzicie to uszy to. Ktoś tu bacznie czeka, żeby go wpuścić, żeby mógł skończyć te miseczki. Więc musimy zaraz mamę wpuścić. Jeszcze niech chwilę tutaj popróbują, pomęczą się, powylizują. Tak jak się spodziewałam, <laughs> samiec poradził sobie najlepiej. Najszybciej mu to poszło, nauczenie się jak jeść. No i zobaczymy, bo jutro już będą takie pewnie trochę inne kupy. No, ale tak to myślę, że zdały egzamin na szóstkę. Poszło super. Głodomorki małe. A ty, kochana, już skończyłaś? Ty już skończyłaś, tak? Ty lubisz być człowiekiem, co nie? Jak jest człowiek, trzeba wykorzystać, że jest człowiek, tak? Lubisz być człowiekiem, tak? Lubisz? <laughs> To już jak piesek się drapiesz. Ty to jesteś cudowna mała. No więc tak to właśnie wygląda nauka jedzenia. O, wspinaczka, zabawy, wszystkie inne rzeczy, które tutaj w końcu się odbywają. No i teraz już będziemy dawać codziennie mięsko z szczeniaczką. Pewnie będę jeszcze Wam pokazywać, jak dostają, ale ten pierwszy raz zawsze jest taki najfajniejszy, żeby zobaczyć, żeby przekonać się. Więc wszyscy wszystko widzieli, jak poszło.
Już się pchają, tak już chcą do człowieka, ojeju. Znaczy nawet mają takie noski całe w tym mleku. Kochane mordki. No dobra, to teraz puszczamy mały odkurzacz. Mama idzie! Mama! Chodźcie, mamę wpuścimy, tak? Tutaj. Zobaczcie, jak czeka. Tylko to będzie... Musicie dobrze patrzeć, bo to będzie dosłownie chwila. O! Ciech, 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 ciech. <laughs> Musi posprzątać po dzieciach. Ale żeby nie było, że za mało jedzenia, to musimy tutaj dojeść jeszcze mlekiem. Nala z miseczek dojada. O, żółta jeszcze się dorwała. Jakieś tam resztki gdzieś znalazła. A te dwa gamońki jeszcze. O, widzicie? Muszą dojeść mlekiem. Na dzisiaj to już chyba wszystko. Jest typowo szczeniaczkowy odcinek, więc jeśli jeszcze będzie coś ciekawego, to znajdzie się to na końcu już, ale już bez komentarza. A jeżeli nie, to widzimy się w następnym vlogu. Pa, pa Wam wszystkim, pa, pa. I jeszcze chciałam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za wszystkie subskrypcje, lajki. Jest mi mega, mega miło, że ta nasza społeczność się rozrasta. Więc całuski dla Was wszystkich i pa, pa.